Agnieszka Athar. Blask życia. Usta zranione pocałunkami nocy. Dotyk dłoni odarty z poezji gwiazd na niebie. Świecą oczy jak pochodnie księżyca. A wśród słońca zagląda do okien serce i jeszcze bramy duszy to otwarte drzwi promyków słońca. Kluczem do sumienia. Spowiedź z wiatru nadziei, wiarą ukołysane serce wędruje bezlitośnie po bramach duszy. Miłość odarta z natchnienia kawy o poranku. Czy można uwierzyć, że blask życia przyniesie nam dzień dzisiejszy? Czytał Bogdan Dmowski.